Emiel Regis to postać równie tajemnicza co fascynująca. Wampir wyższy, medyk, filozof, a przede wszystkim przyjaciel Wiedźmina Geralta z Rivii. Niewielu wie, że ten elokwentny cyrulik, pachnący ziołami i sprawiający wrażenie dystyngowanego urzędnika, to jedna z najpotężniejszych istot stąpających po świecie. Wampirów wyższych, które po koniunkcji sfer w liczbie około 1200 osobników trafiły do tego wymiaru, by na zawsze wpisać się w jego historię. Regis jest naprawdę potężną postacią. Potrafi regenerować się nawet po poćwiartowaniu i przebiciu kołkiem, a jeśli zajdzie taka potrzeba, to z czyjąś pomocą może odtworzyć swoje ciało z przysłowiowej mokrej plamy. Wyróżnia się zwiększoną odpornością na wysokie temperatury i jest niewiarygodnie szybki, obdarzony nadludzką siłą i zdolnością do przybrania formy mgły. Jego zdolności telepatyczne pozwalają mu manipulować umysłami, a największą potęgę osiąga o północy, podczas pełni księżyca. Jest praktycznie nieśmiertelny, gdyż jedynie inny wampir wyższy mógłby go unicestwić raz na zawsze. Jednak Regis nie zawsze był opanowanym i szlachetnym abstynentem, jakiego znamy z relacji z Geraltem. W młodości był pełen pychy i poczucia wyższości nad ludźmi i popadł w uzależnienie od ich krwi. Wampiry wyższe nie muszą pić krwi, by przeżyć, traktują osocze ludzi niczym wytrawny trunek. Pogłębiająca się obsesja doprowadziła go ostatecznie do zguby. Wieśniacy nieświadomi prawdziwej natury wampirów schwytali go, odcięli głowę i przebili serce kołkiem. Tradycyjne metody walki z wampirami okazały się nieskuteczne, lecz wystarczyły, by uziemić go na 50 lat, które spędził na regeneracji. W osamotnieniu nieustannie myślał o swoim zachowaniu i zrozumiał swoje błędy. Gdy w pełni zregenerował swoje ciało, porzucił dawne życie i poprzysiągł nigdy więcej nie pić ludzkiej krwi. Od tamtej pory poświęcił się medycynie, niosąc pomoc ludziom, których niegdyś uważał za istoty niższe. Los zetknął go z Wiedźminem Geraltem z Rivii w 1267 roku na terenie elfickiej nekropolii Fencarn. Wiedźmin początkowo nie był świadomy, że Regis jest wampirem. Prawdę poznał dopiero, gdy wampir uratował go z obozu Fortu Armeria, gdzie wraz z Jaskrem miał być stracony. Początkowo Geralt chciał go wykluczyć z drużyny, jednak Regis był nieugięty. Geralt mimo nieufności szybko jednak dostrzegł jego mądrość i lojalność. Regis stał się nieocenionym towarzyszem podróży, leczył rany, doradzał i służył nie tylko wiedzą, ale i nieocenionymi zdolnościami. Zyskał sympatię Milwy, Cahira i Jaskra, a z Geraltem połączyła go przyjaźń, jakiej Wiedźmin nie zaznał od dawna. Podczas dramatycznej wyprawy do zamku Styga, gdzie Vilgefortz przetrzymywał Ciri, Regis stanął u boku Wiedźmina w ostatecznej konfrontacji. Choć jego siła była niemal legendarna, nawet on nie mógł równać się z magią potężnego czarodzieja. Wydawało się, że oto nadszedł kres Regisa. Jednak wampiry wyższe są niemal nieśmiertelne. Dettlaff, inny wampir wyższy, odnalazł szczątki Regisa i poświęcił własną krew, by go przywrócić do życia. Proces regeneracji trwał ponad rok, a w jego trakcie między wampirami narodziła się przyjaźń.
Jednak Regis, który z biegiem lat nauczył się dostrzegać moralne niuanse, szybko zauważył, że Dettlaff kieruje się radykalną filozofią. Świat postrzegał w czerni i bieli, odrzucając wszelkie kompromisy. Kiedy w Toussaint doszło do serii brutalnych morderstw, Regis postanowił odszukać Dettlaffa i spróbować go powstrzymać. Wiedział, że za krwawymi wydarzeniami kryje się coś więcej niż ślepa żądza mordu. Ostatecznie wraz z Geraltem odkrył, że za działaniami wampira stała Sylwia Anna, miłość Dettlaffa, która rozegrała go jak pionka w swojej własnej grze. Mimo starań Emiela nie udało się uniknąć konfrontacji. Geralt zmuszony był walczyć z Dettlaffem, a Regis z ciężkim sercem musiał zadać ostateczny cios swemu dawnemu przyjacielowi. Wampiry wyższe nie zabijają siebie nawzajem, taki był ich nienaruszalny kodeks. Regis, łamiąc to prawo, skazał się na wieczną tułaczkę. Po wszystkim pożegnał się z Wiedźminem i odszedł w nieznane. Wiedział, że jego pobratymcy nigdy mu tego nie wybaczą. Jednak w głębi duszy pozostawał wierny swoim ideałom, nawet jeśli oznaczało to życie w cieniu, na zawsze wykluczony z wampirzej społeczności. Regis to postać tragiczna i niezwykle złożona. Wampir, który odrzucił swoją naturę, by stać się kimś więcej. Istota o mądrości przewyższającej ludzi, lecz zmagająca się z tymi samymi dylematami moralnymi. Choć los nie był dla niego łaskawy, to w sercach tych, którzy go znali, pozostał jako przyjaciel, mentor i niezłomny towarzysz. Bo jeśli ktoś kiedykolwiek mógłby zaprzeczyć mitom o wampirach, to był nim właśnie Emiel Regis. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!